Więc tak, zmiana planów. I główną rzeczą dla mnie to jest ten zapach. Ja czuję normalnie pomarańcze. Jakie krąby.
Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego grudnia i w planach wizyta w miasteczku Benidorm. Zapraszamy! I tak jak pokazywałam wcześniej, nasze miejsce, w którym mi-, mieszkamy, oddalone jest od linii tramwajowej kilka kroków. Postanowiliśmy więc wsiąść w tramwaj i pojechać w przeciwną stronę do wczorajszej wizyty, do miasteczka Benidorm, które też jest przepiękne i warte do pokazania.
Więc tak, zmiana planów. Um, okazało się, że do miejscowości, do której musimy dojechać, jest czterdzieści parę kilometrów, więc e, trochę nie zaplanowaliśmy. A, a tak szczerze mówiąc, ten wyjazd jest pierwszym wyjazdem, gdzie nie do końca mamy plan na niego. Gdzieś chcieliśmy tak spróbować po prostu, e, jak to jest nie planować i jechać przed siebie, a kamper temu sprzyja, więc, e, więc nie planując, okazało się, że mamy czterdzieści parę kilometrów do miejscowości, do której mamy dojechać i byśmy, byśmy jechali tramwajem półtorej godziny, co jest bez sensu. E, dzieci oczywiście strasznie e, pragną pobiegać na plaży, pobawić się na plaży, więc doszliśmy do wniosku, że dzisiejszy dzień będzie taki okoliczny, <laughs> że tak powiem. To znaczy będziemy bawić się na plaży, przejdziemy się do sklepu po e, parę rzeczy, które potrzebujemy i zostaniemy w okolicy. A jutro po prostu z samego rana ruszymy kampera i pojedziemy przed siebie <clears throat> do tej miejscowości, bo warto ją zobaczyć. No i to jest taki nasz plan bez planu. Więc Mariusz wrócił do samochodu zostawić rzeczy, wziąć jeszcze parę swoich potrzebnych. No i dzisiaj, dzisiejszy dzień bez planu. Ważne, że fajną pogodą. dwadzieścia stopni ponoć będzie do dwunastej. Zapraszam na oglądanie dalsze.
Chodź, pokaż, jak jest fajnie. O! Moja to jest.
Mama, can we go to the playground that is right there?
No biegaj, biegaj, biegaj. Hop.
Go to the pleasure.
To jest nasza plaża. <laughs> Ja wczoraj zmarzłam, więc dzisiaj w bluzie. <clears throat> Ale ogólnie ciepło, bardzo ciepło. Ale ja się jeszcze muszę dogrzać, bo ja wczoraj przeceniłam, przeceniłam pogodę i nie ubrałam się tak, jak powinnam, więc teraz nadrabiam. <laughs> Dodam tylko, że zmarzłam po godzinie czwartej po południu, bo do czwartej było, był wręcz upał. <laughs> Ale niestety po czwartej się robi już chłodno. Umówiliśmy się z Mariuszem w danym punkcie. Powiedzieliśmy, że stoimy przy <laughs> wieżyczce takiej ze sznurków do wspinania się. No i czekamy. <laughs> On twierdzi, że nas nie widzi. My twierdzimy, że go nie było. <laughs> Okazało się, że trochę dalej od nas, czyli jakiś kilometr dalej, <laughs> też była wieżyczka ze sznurków. <laughs> Więc tam jest Maniek, a my byliśmy hen, hen tam. <laughs> Więc idziemy. Tak, takie piękne widoki mamy. Jest po prostu przecudownie. Nie wyobrażam sobie tego świata w deszczu. Chciałabym nie widzieć tego, <laughs> więc mam nadzieję, że nie uraczę. Ale w słońcu jest po prostu raj. Nawet przy tej temperaturze. Dzisiaj jest niby do dwudziestu stopni, ale powietrze jest zimne, więc um, tak jak dzieci idą w krótkim rękawku, to jest tak akurat. Nie za ciepło, nie za zimno. Tata jest tam. No i idziemy na podbój e, okolicy. Ja jestem tu, Tosia jest tu, Tosia jest i Tymek jest tu. Super. No. Tymek, możesz sobie do kaptura tą piłkę włożyć. Z tyłu włożyć ci?
¿Cuántos años tiene?
Sorry, we speak English. <laughs>
How old is him?
Uh, thirteen, one three.
Thirteen.
Yeah, years old.
My goodness.
<laughs> Yeah. He's thirty. Tosia odnalazła tatę. <laughs> Pan nas zaczepił i się pyta, ile Tymek ma lat, nie? <laughs> trzynaście on. Uuu. Tak fajnie. O. Stań ładnie pod palmą, co? Pokaż się z Tymonkiem. Z Tymonkiem. Tymek, idź pod palmę. Śliczna palma, nie? Czekajcie. Czekajcie, jeszcze nie. Ale ładne miny, proszę. T- Tosia, weź tą rękę. Dobra. Okay. Chodź to.
Idziemy.
Gdzie idziemy?
Nie wiem.
Nasza Tosia Maruda.
O, mój Boli.
Noga wciąż boli.
Nie wiem, bo
Możemy tu w lewo odbić, bo tam jakieś kamienie są, wiesz? Nie wiem, czy słychać, ale teraz akurat samochody jadą. E, ćwierkają ptaki bardzo, tutaj mieszkają chyba jakieś kolonie. To jest jakby koryto rzeki. Jesteśmy miesiąc po powodzi w Walencji. Nie wygląda to na to, żeby tutaj płynęła woda, więc podejrzewam, że w tym miejscu wody nie było. E, ale niesamowity, niesamowity rejon taki naturalny dla zwierząt. Nie wygląda to pięknie, ale na pewno jest bardzo przydatne. A tu już miasto.
Kupujemy do, do Ameryki.
Kolejne miasteczko. Lidl, jakby ktoś potrzebował.
Idę.
No. Alcampo miasteczko.
Dobrze wiemy?
Tak. Trafiliśmy niechcący na super, supermarket y, naszych dziadków, <laughs> czyli market.
pięć kilo trzy euro.
I główną rzeczą dla mnie to jest ten zapach. Ja czuję normalnie pomarańcze. Pomarańcze.
Mega, hasta luego.
Mama, mogę za mimo kartę.
A tutaj się nie kupuje kartą, wiesz? Patrz, jaki granat. Patrz, jaki granat. Będziemy wracać, bo nie mamy gotówki, a oni mają tylko gotówką. Patrz.
Zielone pomidory, zielone pomidory.
Dajesz tu jedzenie przenosie i myjasz gdzieś.
A to nie pies. I przestań komentować.
To jest pies.
<coughs> A tam co jest?
Oliwa z oliwek.
Oliwa z oliwek.
Różne rodzaje.
Nie, to są chyba kremy.
Zgadza.
To są kremy, bo to pachnie jak kremy.
Może nie wiem, no i oczywiście Ciucholand.
Dobra, nie idziemy tam, tam bez sensu. Chodź tędy. Maniek, chodź tu i tam wyjdziemy.
Fajta, patrz.
No i tutaj mamy co? Mamy tutaj, o, tutaj mamy słodycze. Tutaj mamy słodycze.
No ale myślę, że i jutro będzie też to samo.
Jesteśmy w Carrefourze, zwykłym, normalnym Carrefourze.
Piękny.
To jest to, co lubimy najbardziej. <laughs>
Cargo. O, płaszczka.
No, nie ma.
A jest mango.
Bo ja mogę szybko go bawić.
No możesz go patrz, idź z nim, idź z nią, proszę.
Z nim.
Z nią. Jakie kraby.
Piękne. Żywe. Żywe są jeszcze.
Dżem. dwa pięćdziesiąt dziewięć w przecenie. A. Mięso. trzy siedemdziesiąt siedem taka porcja kurczakowa. No ja korzystam ze słoneczka. Jest super. dwudziestego grudnia, dwudziestego drugiego grudnia. Nawet się nie spodziewałam, że, że mogę się opalać. <laughs>
Ja mokra.
Będziesz mokry, to będziesz się obetrzesz, będziesz szedł obtarty. Tymek!
No i tak jak widzicie, jedni się bawią dobrze na piasku, drudzy się bawią dobrze biegając. My zostaliśmy na plaży, Mariusz zabrał swoje buty nowe <laughs> i wielkie chęci i pobiegł, tak jak zawsze. Ci, którzy nas znają, wiedzą, że Mariusz, Mariusza pasją jest bieg, przygotowywanie się do maratonów i zaliczanie tych maratonów oczywiście. No i tym razem nie obyło się bez treningu. Mariusz wybiegł w stronę Alicante pobiegać.
Biegacz pospolitus wrócił. <laughs> Ale mokry.
Przestań. Przestań.
Jak się biegało?
Ciepło.
Ciepło, a ile zrobiłeś?
dwanaście i pół, dwanaście i sześć w godzinę, spokojnie.
Ładnie. Ile stopni jest?
A teraz chyba coś koło dwudziestu dwóch. Jest, jest, jest fatalnie, bo, wie, bo do Alicante jest wiatr, jest fajnie, a z Alicante tutaj w naszym kierunku.
Ty dobiegłeś do Alicante.
No tak, trochę.
Kurde.
Znaczy nie do końca, no gdzie do Alicante? W kierunku Alicante pięć i pół kilometra.
Mhm. Super.
Tam już, tam już gdzie nie można biec po plaży, bo tam się kończy plaża, już jest w miasto wchodzi, wiesz?
Ładnie.
Ach, fajnie.
Buty upychasz?
No, przed nie tego, że nie leżały. Dziwne są, wiesz? W ogóle totalnie, wiesz, jestem przyzwyczajony do innego typu buta, co nie? To jest... To jest tak, jak się zapomina butów, kurde, z domu.
A to obiadek już Tosia właśnie dokończyła swój, a my...
Ja myślałem, że to mój. <laughs>
Nie, to nie twój. No.
Ojej.
Więc każdy ma trochę z tych wakacji. No i tak jak zawsze wychodzi, że z planów nici, Benidorm jako miejscowość do zwiedzania odpadło z naszych planów tego dnia. Musieliśmy to przesunąć na następny dzień, ale właśnie na tym to polega, że kamperowanie to życie bez planu, <laughs> tak mi się wydaje. To, co widzieliśmy, to było El Campello, miasteczko, które jest pomiędzy Alicante i Benidorm, do którego naprawdę serdecznie zapraszamy. Jest to typowy przykład tego mniej turystycznego miejsca do zwiedzania w Hiszpanii. No i tyle z tego naszego leniuchowego dnia. Jak każdy wie, święta to też przygotowania, więc postanowiliśmy ten dwudziesty drugi poświęcić na leniuchowanie, po czym dwudziestego trzeciego wzięliśmy się już za przygotowania do świąt, co zobaczycie niebawem. Em, dziękuję Wam bardzo za, za spędzenie tego czasu z nami. Mam nadzieję, że nie zanudziliśmy, ale zawsze jest warto zobaczyć też tą stronę bardziej ekonomiczno-społeczną <laughs> miasta. Naprawdę serdecznie polecamy i zarówno takie markety, które, na których można kupić produkty lokalne, jak i po prostu zwiedzić to miasto od strony tej mniej turystycznej. Jeszcze raz dziękujemy i zapraszamy na kolejny odcinek, który się pojawi już niebawem. Tym razem przygotowania do świąt i same święta, a będzie warto. Dziękuję.